Żadne zło cię nie spotka. Nazywam się Ruan i chcę się za ciebie modlić. Słowo Boże zapewnia nas w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, werset dziesiąty. Żadne zło cię nie spotka, a plaga nie zbliży się do twojego namiotu. Umiłowany Ojcze, podnoszę mój głos za życie tej osoby, która mnie teraz słucha. Ogłaszam, że każda pułapka wroga, każde słowo przekleństwa i każda ognista strzała złego upadają na ziemię. Niech Twoja ochrona będzie jak tarcza, strzegąca domu, rodziny i zdrowia tej osoby. Pamiętaj zawsze, ten, który jest w Tobie, jest większy niż ten, który jest na świecie. Napisz w komentarzach: Bóg jest ze mną. Podziel się tym i proszę, nie zapomnij zasubskrybować. Pomóż mi nieść Słowo Boże. Do zobaczenia w następnym filmie.